Dobra, moi kochani, spróbujemy zrobić adepta, bezwzględne zwycięstwo tym gałganem, którym oczywiście nie potrafię grać. Ale niemniej jednak spróbujemy. Jest event specjalny, właśnie ten taki magiczny, rocznicowy, więc będzie się grało trochę inaczej. Muszę pamiętać o specjalnych umiejętnościach pod Q. No i zobaczymy, widzowie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Dzisiejszy mecz jest totalnie na YOLO i to jeszcze jest off-stream, bo mam akurat pół godzinki, żeby sobie zagrać taki meczyk. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi kochani. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na nic się nie nastawiam. Ale no fajnie by było, jakby się udało zrobić te bezlitosne zwycięstwo. Na pewno by to trochę nam ułatwiło robotę. Więc pełen fokus, nazwijmy to fokus i lecimy z tym koksem. Lecimy z tym, moi kochani widzowie. Widać, że jeden z gałganów nie wziął torcika. Ach, te gałganki. No trudno się nazywa to. Ja wziąłem torcik, bo taki jestem, no jak ja gram killerem. Mogłem nie brać, ale wziąłem. Taki jestem, dobry. Dobry człowiek. A teraz postaramy się ich zniszczyć. Będziemy strzelać też tym NX-em. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Jakby, no nie jestem najlepszym graczem. Taka mapa. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I gramy oczywiście na jego trzech umiejętnościach, więc tak to właśnie wygląda. Słyszałem ją w ogóle gdzieś. Dobra, muszę się jeszcze nauczyć tym strzelać. I będzie naprawdę przytrzymaj dowolne, bo mamy, pamiętaj, że mamy też specjalne umiejętności. Dobra, udało się trafić. No właśnie tak też patrzę, jak to działa ogólnie. Kurde, nie trafiłem. O, nie wyszło.
O kurde, ale surprise. Dobra. Tak też próbuję się wczuć w rolę też osoby. Dobra, musimy się chyba bardziej... Udało się ją powalić? Nie, bo ona musi być... Jaki jest problem? Bo ona musi być otegowana. O, i teraz się dopiero ją udało powalić. Dobra, musimy się nauczyć grać tą postacią. Trochę żałosne to było, imo. Zdalny hak, mamy coś takiego teraz. To jest jak zdalny hak, więc to jest akurat fajne. Przyjmijmy to. Teleportuj.
Not bad. With my help, you could be the best.
Patrzcie, uniknęła tego. Gałganica. Dobra. Nie trafiłem niestety. Szkoda, że ją nie zraniło, mimo tego wydawało się, że powinno ją to zranić, to nie zraniło ją. Dobra, nie damy rady raczej, ale to jest rozgrzewkowa. Nazwijmy tą ją tak. A, nie ma teraz tych śladów. Ej, w ogóle strasznie ciężko się z tego gówna trafia, tak wam powiem. Ej. Strasznie trudno. Jakby widzicie?
Tak, w ogóle genów też nie pilnuję, to też swoją drogą. Dobra, ładnie, powaliliśmy. Powinniśmy geny bardziej chyba ogarniać, tak mi się wydaje, wiecie? Dobra. No dobra, chyba ją po prostu normalnie powalimy. No już chyba jest na dętkę. Trochę szkoda, co prawda, że w taki sposób umarła, bo ona się wydawała taka, no najbardziej nieogarniająca de facto. A nie, ona nie umarła jednak. To się pomyliłem. Generalnie no, <clears throat> mam problem, bo geny są dosyć daleko. No dobra, sprankowali mnie. Te wieszanie zdalne jest super. Tak wam powiem. Dobra, na razie idzie nam całkiem dobrze, jak na taką, nazwałbym to dosyć nieogarniętą grę.
Dobra, trafiona jest. Źle się odbiło. Fajne jest to teleportowanie do haków, to jest mega fajne. Ten gen był mocno zrobiony. Chyba nie ten. Ten był mocno zrobiony. Dobra, to się jej udało. Normalnie zniszczyłem. Nie wiem, czy to była dobra decyzja. Gdzie ona pobiegła? Tutaj. Nie ma tych nie. A, użyła wygłuszenia. Dlatego nie widzę znaczników, no ale dobra. Póki jej nie zgubię, raczej gitara siema będzie. Po co, po co? Chyba dla jaj to zrobiłem teraz. Dobra, udało się. Powieśmy ją szybko. Och, zrobili w końcu. Teraz jest szybkie bieganina. To trochę dobrze i trochę źle. W sensie o tyle, że te geny są, jakby to powiedzieć, w miarę szybkie. Jakim cudem to nie weszło, to nie wiem.
Ale spowolnienie dostałem nagle. Dobrze, udało się. Fajne jest też to, że można szybko je faktycznie wieszać.
Dear me, you got something special.
Więc to daje nam jakąś minimalną przewagę. Dobra. Udało się i żadne nie są jeszcze reperowane. Z tego co widzę. Wszystkie się psują, więc to był całkiem dobry run. Zostały dwie laski, co jest szansa, że je załatwimy. Bezwzględne zwycięstwo uda się zrobić. No muszę przyznać, że na jak spoko idzie. No, dużo jest tutaj tych moich gałgatych ciał do pilnowania. W miarę blisko są, więc mamy całkiem komfortową sytuację. No i jest i ona. O, spadła na dół, nie spodziewałem się tego. Kurde, za wcześnie, za wcześnie, moi drodzy. Ja przyznam się, że nie mam pojęcia, jak ona to zrobiła.
Kurde, no myślałem, że jestem za daleko. Mój błąd. Dobra, udało się. O, nie mogę ją teleportować, okej. A, bo użyłem zaproszenia stosunkowo niedawno. Dobra, nieważne. No i teraz tylko klapa. Albo się uda, albo się nie uda. Udało się. No to trochę farcik. Chyba to będziemy mieli, moi drodzy. Wiecie? Nie, niestety nie mogę cię oszczędzić, bo no tak jak było powiedziane, możemy się z nią co najwyżej pobawić jeszcze. Ale tak jak było powiedziane, no nie mogę tego zrobić. Kurde, czemu ona nie została? To jest ciekawe. Dobra, no trudno. Chodź. Kurwa, nie ma tu żadnego haka, tam jest, dobra. Naprawdę się przestraszyłem, że żadnego haka nie ma i mówię sobie, no to fajnie, na sam koniec, zero haka. Dobra, udało się, widzowie, mamy to. Chyba bezwzględne zwycięstwo. Bo mimo, zdawałoby się, przeciwności losów, zrobiłem nieznanym. Nie taki zły ten nieznany, jak już się trochę gracz rozkręcił. No to faktycznie powiem wam, szczerze mówiąc, że nawet dobrze się nim grało. Nawet dobrze się nim grało. Myślałem, że będzie dużo gorzej. A muszę przyznać, że szczerze mówiąc, to było naprawdę ładnie.
Dużo punktów też, no tyle nie dostaliśmy, to jest chyba zbugowane. Ale mi się wydaje, że całkiem ładnie poszło, moi kochani, całkiem ładnie poszło. Pokonaliśmy tych gałganków. To był całkiem sympatyczny mecz. No i mamy, tak samo jeszcze jest drugie osiągnięcie związane, jak już jesteśmy w trakcie. Jest drugie osiągnięcie związane z tym mordulcem, czyli żeby tam jako nieznany wprowadź ocalałych stan agonii za pomocą NX20. Kilka razy mi się udało w tym meczu, chyba dwa razy może. No to też jest do wymaksowania. W każdym razie fajnie, że zrobiliśmy właśnie to osiągnięcie. Jeszcze została mi ostatni mordulec, osobliwość i osobliwością. Moi kochani, jakkolwiek bym chciał, ta jest osobliwość. Ale czuję, że osobliwością no będzie dużo trudniej. Dużo trudniej będzie, dlatego że, no nie oszukujmy się, ale o kurde, ile tego mam w ogóle XD, ile tego nabiłem tutaj. W sumie trochę śmiesznie, że grałem chyba tym killerem rok temu w takim razie, skoro nabiłem aż tyle. Najlepsze jest to, że Ilon i pierwszy poziom ma nabity nadal. Pierwszy poziom ma mnóstwo tych torcików. Najlepsze jest to, że ja tym killerem prawdopodobnie w ogóle nie będę grał, więc te torciki nie wiem, czy kiedykolwiek je wykorzystam. I nadal nie mam tutaj trzecich poziomów jego umiejętności, co nie? Masakra. Będzie ciężko, ale może na tym evencie będzie łatwiej jednak. On też ma jakieś takie specjalistyczne typu że w człapanie, poczekaj, a in public match, hit 30, poczekaj, już patrzę, w grach publicznych. A, czyli do tych, co się zaraz teleportujesz, żeby uderzyć. No, może być ciężko. Może być ciężko, ale w sumie to beka, że ma tyle tych torcików ze starego roku. No dobra, ale to już w innym odcinku. Elo, elo widzowie.